Witamy w tym filmie. Robimy czarny konkret. Kopa i czarny konkret. Ale kopiesz jak dzik. Będę robił do takiego domku. Jutro będzie do niej film nowy. Pozdrawiam serdecznie Piotrka Przybysza, Adama, Monikę Raczek, Monikę Tokarską, Dominika Pietkowskiego. Witam w tym filmie zbierania betonu czarnego. Jeszcze dorobienie. Chodzimy we wodzie. Jeszcze tam zostały. Wskakuj do tej wody. Ty szympansie czarny. <laughs> Pozdrawiam Dominika, Monikę Tokarską, dziekuje serdecznie. Dziekuje w tym filmie, pozdrawiam.